Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA Vice City, które przechodzimy na 100%. W dzisiejszym odcinku chciałbym zrobić misję stoczni. A jeśli przeczytałem dobrze, to jest jedyna misja tutaj. Jedyna misja tutaj. I trochę się cykam, że zrobię ją za pierwszym. Zrobię ją za pierwszym i odcinek będzie trwał 2 minuty. Ale no. Spróbujemy, tak? Tutaj nie ma żadnego znacznika, tylko żeby zacząć misję, musimy wejść albo do tej łódki, albo do tej. Jeśli dobrze przeczytałem, to ta łódka jest szybsza. Cześć Ania, witam. Także próbujemy. Może się uda za pierwszym, może nie. Jak powiem, chuj go wie. A to jest czasówka, o skurwysyn. Dobra, to ja będę robił tak, że właśnie zbiorę punkt i będę lekko się zatrzymywał, bo te punkty są jakby pokazywane ciągiem. Nie ma takiego czegoś, że na mapie są pokazywane, tylko dopiero jak zbierzemy jeden, to drugi się pojawia. Dobra, myk, myk. Teraz, żeby tylko tutaj dobrze trafić. O kurwa, ty ledwo, nie? Tutaj, okej. Ale tak szczerze, można się ładnie wyjebać na tym, że my jedziemy na pełnej, nie? A one się dopiero jakby pojawiają po czasie. W sensie po czasie zebrania paczki, tak? Trzeba na mapę patrzeć cały czas. W ogóle co tam, Ania, jak się spało? Odespałaś czy nie? A, i taka ciekawostka. Najgorsze jest to, że najlepsza jest pierwsza próba. Jak teraz mieliśmy 2 minuty 30 sekund, tak jak będziemy przechodzić tą misję drugi raz, już będziemy mieć tylko 2 minuty. I co kolejna próba, co kolejne podejście, to mamy gorszy czas i gorsze warunki pogodowe. Także zamiast robić nam kurwa coraz łatwiej, to my z kolejnym jakby powtórzeniem mamy coraz gorzej. Także beka w chuj, nie? <laughs> Dobra, kurwa, daleko jeszcze.
My mamy 20 sekund tylko. Ty, ja kurwa nie zdążę, no. Ty. Ale... To jak ja miałem 2:30, ja tego nie zrobiłem. Ja pierdolę. Jak ja mam to zrobić niby? To pierdolę, to <laughs> zrobimy tak, że ja sobie wznowię grę i będę cały czas tak próbował i tyle. Tylko że my się właśnie tu zrespimy, to zrobię cięcie i my będziemy się widzieć, jak już będę siedział w łódce. Dobra, o i właśnie, my sobie zapiszemy tutaj. My sobie zapiszemy tutaj i wyjebane jajca. Ale kurwa, teraz pytanie, ta czy ta? Jak się ta nazywa? Tam ja... Ta nie wygląda na szybszą, no tamta na szybszą wygląda. Chuj, próbujemy. Druga próba. Teraz lecimy na pełne, nie zatrzymuję się. A to jak ja tak... Dobra, to już wiem, że jest chuj do dupy, także od nowa. Kurwa, no myślałem, ty, nie sądziłem, że to może być takie problematyczne. Ale ja naprawdę byłem zdziwiony, że ja kurwa nie zrobiłem tej misji za pierwszym razem. Dobra. No spróbuję się jakby nie zatrzymywać, ale kurwa ciężko jest. No dobra, no tu jest to. Tylko żeby te potrafiać, nie? Ale ogólnie mi się wydaje, że ja nie zrobiłem tej misji pod koniec.
Że ja nie zrobiłem tej misji pod koniec. Już serio końcówka mi została. Ale mówi się trudno, no nie wiem, gdzie jest końcówka, także ja sobie tak mogę tak pierdolić jedynie. 1:30. Chujowo chyba. Ja ten początek ogólnie zjebałem, bo za dużo zakrętów robiłem. Ja muszę tam jakąś dobrą trasę sobie znaleźć. No i w sumie taki pro tip, to lepiej sobie jakby wczytać grę i nie robić co chwilę kolejna próba, kolejna próba, tylko jak się nie uda, to wczytać grę, żeby mieć jak najwięcej czasu, nie? Dobrze, że ja to zrobiłem, to miałem chociaż dodatkowy czas, nie? Nie miałem tam 2 minut, tylko normalnie 2:30. Ale nadal ja jestem w szoku, dlaczego ja tego nie zrobiłem, nie? Ale kurwa, może też się za dużo razy zatrzymywałem. Hamowałem za bardzo. No i to był ostatni punkt, który chyba zdobyłem, tak? Czy o ten? O ten chyba. Zdążę, czy nie? Kurwa, ostatnia sekunda! Ja pierdolę, ty wyliczone. Czyli rzeczywiście musiałem się za długo, za dużo razy zatrzymywać. Ja pierdzielę. Zajebiście. Dla bezpieczeństwa lepiej tak, bo kurwa, dobrze wiadomo, że my pływać nie umiemy. No chodź, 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 chodź. Gdzie? No i dobra. Udało się. Udało się i jedziemy sobie zapisać do jednej z naszych miejscówek. O, morda! A, bo ty jesteś w środku. A chuj się drzesz. Dzięki. Ale dobra. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, czy nam coś tu dało? 1%. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, do zostawienia komentarza, do zostawienia subskrypcji na kanale.
Zapraszam na mojego TikToka, gdzie są klipy z live'ów. I oczywiście zapraszam na Twitcha, gdzie te live'y prowadzę. I to no zdaje mi się, że regularnie, bo 3-4 live'y tygodniowo są od dłuższego czasu już. Także naprawdę zapraszam. A teraz co? Dziękuję za oglądanie i siemano.